Pół na pół, czyli zostają ci tylko dwie odpowiedzi i między nimi wybierasz. Czy wybierasz sobie tylko jedną osobę, która może ci podpowiedzieć?
Pół na pół.
Pół na pół. Mariacki czy romański?
Mariacki.
Brawa dla Oli. No, odpadniesz.
Wiem, biorę.
Które? Publiczność czy telefon do przyjaciela? Publiczność. Patrzymy. Grupa pierwsza. Co zwiedzaliśmy z przewodnikiem? A. Kto głosuje za głównym miastem? 3 głosy. Tylko można raz głosować. Każdy decyduje sam, nie ma podpowiadania. Kasia? Tak myślisz czy inaczej?
Jeszcze raz.
Jeszcze raz. Główne miasto. Kto tak myśli?
Nie, bo to się
5 głosów. Decydujesz się. A. 6 bractw. B. Kawka. C. Wiśnia. D. Czekolada.
D.
Ale co, jakie pytanie?
Truskawka. Brawa dla Ewi.
Następnym razem. A, no kurde, cały czas.
Krystian, daj krzesło. Tutaj będzie siedział nasz... Brawa dla Adriana właśnie. Pytanie pierwsze. Co jedliśmy na deser w Gdańsku? A. Pizzę i gofry. B. Lody. C. Gofry i zapiekanki. D. Lizaki.
C.
Gofry i zapiekanki. Tak, jesteś pewny?
Cisza. Dla innych były twoje łatwe.
Jeszcze raz.
Wymioty, żygacze, lwie głowy czy żygadła? Wszystko jest łatwe w zależności od tego, kto kiedy słuchał i jak intensywnie.
To wiem, bo
Cisza.
B, czyli żygacze. Tak? Jesteś pewna? To brawa, to jest wysokość pieca, który oglądaliśmy.
Brawa. No proszę pani, to było źle.
Zmienimy ci pytanie, dobra?
Nie, to nie jest.
To nie fair!
Jakie warunki musi spełniać kościół, żeby był katedrą? A. Musi być odpowiednio duży. B. Musi być w dużym mieście. C. Musi mieć biskupa. Czy D. Każdy kościół to katedra.
Musi mieć biskupa.
Brawa dla Agatki.
Brawo.
Mariackiego. A. 400 tysięcy. B.